To lecimy.
Siemanko, z tej strony jak gramy sobie z Vexem Manhunt Randomizer. Nie wiem ile gierek, ale parę pewnie się uda. Do Vexa też wbijajcie, bo on właśnie zaczął rozwijać kanał na YouTubie. I u niego też się będzie pewnie coś z tego pojawiać.
Dobra, poczekaj, żebyś... Gdzie ty jesteś, żeby dostać... Poczekaj, gdzie...
O nie, no najgorzej.
Gonimy go!
Wcześniej mi zrespiło na drzewie i miałem przewagę terenu.
<laughs> Miałem przewagę terenu.
<laughs> Ja tak dawno w tą grę nie grałem, że ja się tutaj zacinam. Co dostałem?
Ole!
A ja mi dało tragedię. Ale dobra, jest git, bo mogę, dobra, nieważne.
A mi dało... Daj mi crafting table. Pokonam cię.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Daj.
I co?
Smutne, nie zrobię nic na razie z tym, bo nie mogę. A dostałem bardzo super itemy.
Diaksy?
Dokładnie.
Ajajaj, no to jak będziesz miał drewno, to jest chyba po mnie. Także muszę liczyć tutaj na szczęście.
No, duża szansa.
No chyba, że będziemy mieli jakiś ocean, bo mi dało turtle shell, także będzie git. Tak? To jest turtle shell? Tak, to jest turtle shell. To jest?
Dostałem najlepsze.
O, dobra! Fajne itemy mi dało teraz.
Wygrałem już, bo mogę lecieć do góry, a ty tego nie znajdziesz.
Ja w tej grze jestem pan wodna.
A wiesz, co ja dostałem?
Co dostałaś?
Najgorszą rzecz do budowania. Kraty.
A ja to widzę nawet, dobra. Ja stąd idę. Ja nie chcę się z tobą bić, jak ty masz diaksy. Chociaż w sumie nie wiem, czy ty masz to... Chociaż nie, bo ty po dwóch turach, jeżeli masz diaksy i kraty, to ja się z tobą mogę bić. Dobra, to ja idę do ciebie. O, witaj.
Ja ci...
Siemka.
A. Dzień dobry!
No witaj. Do lawy!
To...
<laughs> Przeskoczył. Dawaj.
Bawimy się?
No, powiedzmy się.
Ja tu będę ci skakał.
Sanda mam.
O!
<laughs> Ale super item.
Poczekaj, stworzę... Już mnie nie dosięgniesz. Patrz, pokazać ci coś?
No. Wow.
Przecież i tak byś nie... I tak byś ich nie dostał. Ej! Ała! Bije!
<laughs>
Zalał mi całą lawę!
Nie, nie całą. Są dwa, są chyba trzy kratki tam. Tam więcej, no może.
Dobra, lecimy. Jest, mam bloki emeraldów. Co mi to da?
Nic. A mi teraz nic nie dropło. Nic a nic.
Bo ja wziąłem dodatkowy los.
Aha, dobra.
Bo już...
Bloki emeraldów. Co ci to da? Nic. Nie. Zepsułem.
Poszliśmy!
Łap to.
Ninja Bridge.
Mogę się z tobą klepać.
No nie!
Klepać się mogę z tobą.
Nie podpaliłem!
Ej!
Daj! Nie! Zaciąłem się.
Ej.
I co teraz? Nie no! Dobra, dostał. No w wodzie ja z tobą szans nie mam najmniejszych. Może jestem pan wody. Co mi dało? Ty się nie palisz! Dobra, palisz się już. <laughs> No nie dowalnął. <laughs> Dobra, dostałeś. Jestem naprawdę najgorsze, co ja mogłem zrobić, zrobiłem. Daj mi gdzieś, daj mi gdzieś, daj mi gdzieś. Ajajaj. Nie, ja wygrałem! Co jest? Dobra! Ja wygrałem! A, dobra, no to w takim razie nie, ajajaj.
Super.
Gramy jeszcze jedno na odcinku?
Możemy. Poczekaj, ja już wchodzę.
Dobra, dobra. Okej, jesteśmy.
Ale czuję, że to było oszukaństwo. Ja powinienem to wygrać, ja miałem kilo.
A ja miałem wiadro z rozdymkami i miałem też krzesiwo. To było akurat mocne połączenie, jak się umie grać tym.
No to było mocne, bo mnie to zabiło od razu. Idę cię bić, idę cię z łapki bić.
Gdzie ty jesteś?
Tam, gdzie światło nie dociera.
Aha! No to u mnie światło dociera.
Czyli pod
O, panie, dobra, możemy się bić.
A do mnie nie dociera.
Ja jestem w stanie, możemy się bić.
Też możemy się bić. Możemy się bić, tylko muszę trafić łuk.
<laughs> Bo ty strzały dostajesz. No to panie, no to na blisko nie masz szans.
Tak. No nie mam szans w ogóle. Dlatego...
Gdzie ty jesteś? A tu jesteś.
O, gdzie ty?
Siemka.
Uciekam! Co ty masz? Ja się boję.
Chodź tu! <laughs>
Ty masz miecz?
Diamentowy.
Aha. Pozdro.
<laughs>
Odcinek, wiecie, że to już jest ustawione. On po prostu dostaje dobre rzeczy, bo ma więcej subskrypcji.
O nie, no perły dostał.
Dzięki! Nara!
Nie.
Uciekamy!
No ja teraz ciebie będę tak gonił.
Aż ja nie trafię jakieś lepsze rzeczy.
Ja nawet nie wiem, gdzie cię tepło. Dobra, ja cię spuszczam na razie.
Znaczy ja poszedłem na ląd. Nie wiem jak ty.
Co mi dropło? Aha! Nożyczki mi dropło. Fajnie.
O! Przyda się.
Ty miałeś większego farta.
<laughs> No ja tu miałem wielkiego farta.
Ale ja no. O! Tak. Witaj.
Nara.
<laughs> No nie, no teraz tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Dobra, ja tam idę. No, dobra.
On nie wie, że...
Co się dzieje w ogóle? Tak szukam i szukam, no i go nie znajdę. Może się zabijesz od tych enderpereł.
No to chodzi.
Jakbyś ty zginął od tych enderpereł.
Mam przecież... Mam jedzenie przecież.
O panie! Dobra. Ty się poddaj najlepiej.
<laughs> Czemu ty masz diamentowe buty?
<laughs> Ty się lepiej poddaj.
Ty widzisz, co ja mam?
Nie, nie widziałem. Coś tam masz.
Powiem ci tak, masz przekichane.
Co masz? O nie, no nocze masz.
Nosza.
Dobra, ale to ci w walce nie pomoże. To ci pomoże w uciekaniu.
Ale ja mogę to jeść, i będę nieśmiertelny, chłopie.
No teoretycznie tak.
No, bij se. Mam ich tyle, że mogę jeść ciągle. Dobra, papa, nie chce mi się.
<laughs>
Zjem sobie jeszcze jednego.
Jak ja cię teraz pokonać?
<laughs>
Jak ty jedyne co masz, to chwila. No dobra.
Poddaj się.
<laughs>
No, do widzenia.
O!
O, skarka dostałem.
Ekranik obsydian.
Nie podejdź, bo zespię Wardena.
Ale go zrespisz.
Wardena
No to go resp, pozdro.
Ale to nie jest to, tyle.
Nie no, akurat teraz się zaciąłem na tym lodzie.
No i... Jest! Do statku!
<laughs>
Co ty masz?
Skracanko.
O nie, ty masz... Ty masz płaczący obsydian, ty możesz mnie zamknąć, o nie. Dobra. Skracamy, uciekamy od niego. Hop. Drugą tam i trzecią tam.
Aha!
Znajdź mnie!
Dobra, widzę. A już nie.
Pozdro.
Ej, mi Fortnite trybu śpienia wszedł.
Pozdro.
Dobra, nieważne. Wiesz, jestem.
Mi też przed chwilą. Dlatego nie było mi słychać kompletnie.
No.
Dobra. Ja gadam przez Fortnite jak coś. Co mi dało? A, łopaty.
O! Czemu nie można tym rzucać? Masz slime bole. Może coś fajnego wykminisz.
<laughs> Ale wiesz, że ja nie mogę tego podnieść.
Wiem, o to chodzi.
<laughs>
Nożyczki! Rozwalamy lód!
Ja też mam nożyczki.
Biję. Ciekawe, czy ja mogę cię zabić tak.
Jeden za jeden, jeden za jeden! Nie no, nie możesz mnie zabić, ja mam diamentowy miecz i buty, a ty masz... Strefa, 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 strefa!
A ja mam nocze! Kryta dostał. Kryt dostaję. Nocza wezmę. Spoko. Bij se. Bij se, będę cię noczami bił.
<laughs> No nie no!
Ja go zabiję zaraz. O, ale dostał. Ucieknie teraz. A co? Ma uciec.
A. A siema. A co mnie bij? Z tej łapy. O panie!
Dostałem netherite'owe spodnie, łatwo.
No właśnie widzę, no. Ja myślałam, że to moje jest, a to było twoje jednak.
A ty dostałeś hełm żołnierza.
<laughs> Fajny hełm żołnierza, nie ma co. Ja jestem lepszym graczem movementowo, ale jak ty masz perły, to ja nic nie zrobię. Bo to nie ma sensu wtedy.
A ja ich nie mogę rzucić, nie wiem czemu.
A, dobra, no to jednak zrobię.
A mogę mieć... Ej, nie! Zostaw! Zły dis. Zły. Zły. Zły pies. Nie. Zacięło mnie.
To fajnie. Let's go. Halo, Bex. Jesteś? Nie gadaj, że chłopa wywaliło. Nie, no jesteś.
No już jestem. Tylko mnie zacięło kompletnie.
Dobra. Skończyła się partyjka. Fajnie było.
Zauważyłem. Niestety.
<laughs>
Nie było fajnie. Ja też czuję.
Dobra, dawaj jeszcze jedną na koniec i tyle. Robię cię 3-0 dzisiaj.
No. Jeśli teraz wygrasz, to się nie liczy.
<laughs> Chociaż w sumie już cię 3 razy zrobiłem, tylko raz poza filmem, także trzeba udowodnić potęgę.
Jeśli teraz wygrywam, to potęgę stali, tak?
<laughs> Bardziej diaksów po poprzedniej grze. <laughs>
Ja nie mogę, ja miałem nocze, jak ja to przegrałem.
No bo dostałeś laga, nie?
No w sumie to tak. Widzicie, on nie wygrał.
A poza tym sobie zobaczysz, jak to przegrałeś.
To lagi.
Poza tym zobaczysz. O, co? Aha, super. Dobra, jest git.
Jest! Zostaw!
Daj, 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 ała!
Nie!
Też dostałam od tego.
Ej, nie! Tylko nie trzeba. Dobra. On jest ślepy.
Pełne zbliżenie. Masz pełne zbliżenie. Chcesz coś powiedzieć?
No tak. Chcę powiedzieć, że przegrasz. A ty też masz odcinek?
Nie, ale ja sobie po prostu przybliżyłem do ciebie teraz aktualnie.
No. No chcę powiedzieć, że przegrasz. A ty będziesz nagrywać z tego? Swoją wielką porażkę?
Ale...
<laughs> Nie no, może nie. Jakbyś teraz wygrał.
O!
O panie, ten Depris.
Słuchaj.
Aha, to jest Depris. Potrzebuję golda, potrzebuję jeszcze... Dobra, nieważne.
Gdzie jesteś? Pokażę ci sztuczkę Pokażę ci sztuczkę.
Trochę nad tobą. Jaką?
Magiczną.
Okej.
Tylko muszę cię znaleźć, to ci coś pokażę.
No, na pewno mnie widzisz. No nie ma szans, że nie widzisz tych bloków.
A.
A! Ja jestem jakiś inny. <laughs> Przysięgam, ja jestem inny. Ja spadłem z wysokości, bo nie przytrzymałem shifta.
Czekaj.
Dobra, jeszcze jedno, tu nie ma. Aha, tylko ty możesz to łączyć. Dobra. Przysięgam, ja jestem inny, wiesz? Gdzie ty jesteś, chłopie? A, nie no, no. Co to jest?
Czekaj. No, dobra. No,
Ja jestem jakiś inny.
czy nie?
Ja jestem jakiś naprawdę inny. Ja spadłem z wysokości.
No, wygrałem łatwo.
<laughs> Dobra, dawaj jeszcze jedną grę. Jeszcze jedną, bo to było szybkie.
Czekaj, to możemy później, bo ja aktualnie muszę kończyć, może później.
A, dobra, dobra. No, w takim razie już nie musimy tej jednej grać, ale tak wygrałem 2 do 1, łatwo, no i tyle.
Nie, nie zaliczam tego. Ja wygrałem łatwo.
<laughs> Dobra.
Dobra. Jak coś to później jeszcze coś nagramy.
Dobra, możemy później nagrać. Dobra, no to w takim razie ja się widzę, z wami żegnam.
Ja jak coś do ekipy zaproszę i tyle.
Dobra, trzymajcie się. Pa!